Hej, cześć, witajcie, znowu ja, Oes i witam was w pierwszym odcinku LEGO na kanale. Tak, wiem, że na tamtym kanale było LEGO, ale na tym pierwszy raz się pojawia. Dzisiaj recenzujemy zestaw o numerze katalogowym siedemdziesiąt pięć tysięcy sto trzydzieści pięć Jedi TIE Fighter Obi-Wan. Jest to zestaw, yy, znaczy sam statek pojawia się w epizodzie trzecim Gwiezdnych Wojen Zemsta Sithów na początku, no i później nie, najprawdopodobniej został zezłomowany, bo, bo później się uszkodził coś tam. Yy, mo nawet krótka rola, ale nawet bardzo fajna. Ale tak, dzisiaj w tym zestawie znajdują się dwie minifigurki, sam zestaw oraz instrukcja. Tak więc zaczynamy. Tak więc tak wygląda to instrukcja. Instrukcja jest ładna, przejrzysta, pokazuje różne tego typu kroki budowy samego zestawu. Yy, tak więc nie zgubimy się, budując ten zestaw. I kroków budowy jest osiemdziesiąt osiem, czyli całkiem dużo jak na taki ze-, jak na takich rozmiarów zestaw. No i same funkcje zabawowe, spis elementów, reklama takiej aplikacji oraz kolejne, e, funkcje zabawowe i reklamę Lego Club. I na końcu coś, że możemy coś wygrać. A teraz przejdziemy do samego modelu. Tak więc tak oto wygląda nasz model. Jest bardzo ładny, e, koloru takiego jakby bordowego. E, widać, że nie jest budowany, że z jednej strony tak samo, tylko że widać, że tutaj są różnice, bo na przykład tutaj jest miejsce na droida i taki znaczek Republiki, a tutaj już tego nie ma. Takie oto płaty. Tutaj znajdują się działka laserowe, same płaty oraz ukryte blisko kokpitu dwa wyrzutnie, yy, na, na sprężynce. Tak więc teraz strzelimy. Ale poleciało teraz w tą stronę. O, widać, że to działa. I z tyłu jeszcze się przyznaję, że zestaw nie jest do końca kompletny, gdyż brakuje mi takiego oto klocka. Ale myślę, że Wam to nie przeszkadza. I jeszcze wracając do skrzydeł, możemy też tak z nimi robić, chociaż według mnie to kiepsko wygląda. Również płaty można tak rozsunąć.
I tutaj taka rzecz. A teraz przejdziemy już do samego kokpitu. Na kokpicie się bardzo zawiodłem, gdyż kokpit wygląda tak. No i bardzo szkoda, że Lego nie dodała żadnych tego typu y, rzeczy, a mianowicie jakiegoś drążka sterowniczego albo coś tego typu, gdyż po prostu kabina wygląda tak, jakby była po prostu taka, sam nawet nie wiem, jak to ująć, po prostu taka bez niczego, taka pustka. Yy, może i by tutaj by coś zastosowano, ale to się później zamknie, więc yy, z tyłu też yy, zgaduję, że to jest schowek na miecz świetlny, gdyż samego miecza świetlnego Obi-Wana Kenobiego nie mamy gdzie włożyć. Tak więc tak oto by można rozłożyć i włożyć. I jeszcze taka jedna rada. Jak macie ten zestaw i na przykład tak wsadzacie, wsadzacie Obi-Wana i się wam to nie domyka, robicie to źle. Gdyż tak trzeba zrobić, żeby tak był idealnie pochylony i wtedy się kabina zamknie. No może ja nie, nie docisłem, no ale to już moja sprawa. Czyli tak więc, tak wyglądał sam statek. A teraz przejdziemy do minifigurek, których w tym zestawie jest tylko dwa. A więc tak wygląda pierwsza figurka, jest to Obi-Wan. Ma takie oto włosy, takie fajne, ma niebieski miecz świetlny, szaty Jedi, z tyłu też nadrukowane, jak i na spodenkach. Twarzyczka różni się, bo takie ma jakby słuchawki, które pomagają mu pilotować myśliwiec i ma dwie twarzyczki, taką jedną taką jakby zezłoszczoną, a drugą zdziwioną. Pewnie to się tyczy epizodu trzeciego Gwiezdnych Wojen. Figurka jest bardzo ładna i fajne rączki też ma. Też można je gdziekolwiek wykorzystać. Lub jeśli nie lubicie tych kremowych główek Lego, widać, że tutaj jest dobrze zakryte i możecie dać tu na przykład żółtą główkę Lego. Też można wykorzystać. Tak więc omówiłem szczegółowo Obi-Wana, a teraz przejdziemy do ostatniej figurki, jak według mnie najlepszej z tego zestawu, czyli Arfora. Tak wygląda, tak wy, oto wygląda Arfor. Jest to, jest to droid astromechaniczny, który niestety zginął yy, w epizodzie trzecim, ale yy, lepiej mieć różne figurki astromechów niż trzydzieści figurek R dwa D dwa. No i tak, widać, że mamy tutaj różnego typu, typu panele. No, nóżki, a właściwie taki, nie wiem, Naz- lub nazwijmy to po prostu nóżkami oraz główeczka. Tutaj ma oczko i ładnie wykonaną głowę, z tyłu też. No, powiem szczerze, że figurka bardzo ładna i fajna. Tak więc lecimy do podsumowania. Podsumowując, zestaw jest bardzo fajny, ale jest parę nieścisłości, jak na przykład brak jakiegoś drążka sterowniczego oraz takiego brak konkretnego miejsca na miecz świetlny. Ale tak poza tym to zestaw nie jest zły, chociaż już jest z dwa tysiące szesnastego, więc już go raczej nie znajdziecie, no chyba że bardzo drogiego. I zestaw otrzymuje ode mnie notę osiem na dziesięć, tak więc trzymajcie się, był z wami Oes. Tak więc narcia.